Państwo słowackie nie, nie wydało żadne węgierskie nowiny. To wszystko, co wyszły nowiny węgierskie na Słowacji, to było wydawane przez Janusza Esterhazy'ego. On był głównym wydawcą, był też właścicielem tych nowin, więc też finansowo umożliwił wydanie tej gazety Magyar Hírlap, gdzie zostały opublikowane też katyńskie wiadomości.
Jeśli chodzi o y, informacje o zbrodni katyńskiej, y, napisały o tym węgierskojęzyczne, finansowane przez Esterhazy'ego y, dzienniki. Nie przebiła się ta informacja do opinii publicznej, co może wydawać się dziwne, bo Niemcom wydawało, że się zależeć na rozpowszechnieniu tej informacji. No niemniej jednak z jakichś powodów dzienniki te zostały skonfiskowane. Janos Esterhazy jest jednym z pierwszych, który mówi prawdę o Katyniu. Mówi to na tyle dobitnie, że ten głos dociera do Moskwy. Według tego, co napisała Maria Mycielska, z relacji Janosza Esterhazy'ego korzystając, to pierwszą przyczyną oskarżenia było udział w faszystowskim reżimie słowackim. Jako parlamentarzysta oczywiście był to nie, niezbity dowód tutaj, no, no, nie mógł Janos Esterhazy w żaden sposób powiedzieć, że nie uczestniczył w pracach tego reżimu. Drugi to był właśnie zarzut o świadomym szkalowaniu Związku Radzieckiego. Trzeci to była współpraca z Anglią i Francją, która u samego Janosza Esterhazy'ego wzbudzała zdziwienie, natomiast oczywiście przyznał się pod wpływem represji fizycznych, które dość emocjonalnie już opisała jego siostra, jakim torturom i jakim szykanom był poddawany w trakcie śledztwa na Łubiance, gdzie praktycznie przyznał się po kilku tygodniach nieustannego bicia, nękania, pozbawienia snu, przesłuchiwania przy zapalonej żarówce po wyjściu z ciemnicy.